Kroniki Aquariusa. Nieudana wyprawa Sir Johna Franklina do Arktyki. Zapraszam na opowieść o jednej z najbardziej fascynujących, a jednocześnie tragicznych ekspedycji w dziejach eksploracji polarnej, wyprawie Sir Johna Franklina do Arktyki. To historia marzeń o przejściu północno-zachodnim. Przez wiele dekad było to jedno z największych wyzwań nauki i polarnej eksploracji. Jest to historia o odwadze, nadziei i o dramatycznym końcu, który przez lata pozostawał zagadką. Ekspedycja Franklina często nazywana jest zaginioną wyprawą. Wyruszyła w roku 1845 i od tamtej pory, aż do odkrycia wraków, jej los był nieznany. Sir John Franklin. Sir John Franklin urodził się w roku 1786 w Spilsby, Anglia. Jego kariera militarna obejmowała służbę w Royal Navy od bardzo młodego wieku i udział w bitwie pod Trafalgarem czy w wojnie o Nowy Orlean. Ale to jego pasja do Arktyki zaprowadziła go dalej niż wiele innych. Franklin prowadził wcześniej dwie ekspedycje arktyczne. W latach 1819 do 1822 przebył teren nad Zatoką Hudsona aż do Oceanu Arktycznego, badając północne wybrzeża. Potem, w latach 1825 do 1827 przewodził innej misji, eksplorując wybrzeża od ujścia rzeki Mackenzie aż do punktu Beachy. Dzięki tym wyprawom zdobył renomę eksperta od Arktyki. Po powrocie z tych wypraw pełnił także funkcję gubernatora w Van Diemen's Land, dzisiejsza Tasmania. Był więc człowiekiem doświadczonym, szanowanym i gotowym na największe wyzwania, co sprawiło, że został wybrany na przywódcę wyprawy, która miała przejść do historii. Przejście północno-zachodnie. Głównym celem Franklina było odnalezienie przejścia północno-zachodniego, mitycznej drogi morskiej przez arktyczne wyspy Kanady, która miała połączyć Ocean Atlantycki z Pacyfikiem. Dla Imperium Brytyjskiego była to zarówno sprawa prestiżu, jak i nadzieja na skrócenie szlaków handlowych. Statek Erebus i Terror, dwie jednostki biorące udział w wyprawie, były wyjątkowo przygotowane.
Oba statki zostały wyposażone w maszyny parowe, pochodzące z lokomotyw kolei londyńskiej, co było nowatorskim rozwiązaniem. Kadłuby jednostek zostały wzmocnione stalowymi płytami, by lepiej znosiły zderzenia z lodem. Ekspedycja miała też wymiar naukowy. Zbierano dane magnetyczne, prowadząc pomiary w Arktyce, co miało pomóc w lepszej nawigacji i zrozumieniu magnetyzmu ziemskiego. Wyprawa. Franklin wyruszył z Anglii 19 maja 1845 roku na pokładzie obu statków, Erebus i Terror. W skład ekspedycji wchodziło 128 osób, oficerów i marynarzy. Statki zostały ostatni raz zauważone przez wielorybników u wybrzeży Zatoki Baffina pod koniec lipca tego samego roku. Pierwsza zima naszej wyprawy spędzona została na wyspie Beechey w rejonie kanału Wellington w archipelagu Królowej Elżbiety. W relacjach notowano, że ten etap przebiegał spokojnie, a załoga miała zapasy i nadzieję na dalszą podróż. Lodowa pułapka. Kłopoty zaczęły się, gdy statki opuściły Beechey Island i skierowały się w stronę cieśniny Wiktorii w pobliżu wyspy Króla Williama. We wrześniu 1846 oba okręty utknęły w lodzie. Lodzie na tyle silnym i trwałym, że nie odpuścił przez kolejne miesiące. Byli w pułapce, bez możliwości do manewrowania, zdani na zmienność warunków pogodowych. A mówimy tutaj o pogodzie arktycznej. Wiadomości, które udało się później odczytać z zapisków znalezionych przez poszukiwaczy, rzucają mroczne światło na to, co działo się dalej. W inskrypcji datowanej na 25 kwietnia 1848 napisano, że Erebus i Terror były uwięzione w lodzie przez półtora roku. Pod datą 22 kwietnia tegoż roku zapisano, że załoga opuściła okręty. Franklin sam zmarł wcześniej. Według notatki zmarł 11 czerwca 1847 roku. Po opuszczeniu statków ocalali członkowie wyprawy próbowali dotrzeć na południe, na ląd kanadyjski. Prowadzili wędrówkę przez surowy teren, najprawdopodobniej wzdłuż brzegu wyspy Króla Williama, kierując się w stronę rzeki Back. Według analiz i badań przyczyną upadku wyprawy były choroby takie jak szkorbut, hipotermia oraz zatrucie ołowiem.
Ołów pochodził prawdopodobnie z konserw. Jedzenie było przechowywane w puszkach, a ich lutowanie zawierało ołów, co skutkowało zatruciem. Z czasem stan fizyczny i psychiczny załogi dramatycznie się pogarszał. Świadectwa opisują ogromne wyczerpanie, choroby, a także psychiczne zaburzenia wśród marynarzy. Najbardziej wstrząsającym elementem tej tragicznej historii są dowody kanibalizmu. W miejscu, gdzie załoga miała docierać po opuszczeniu statków, znaleziono szczątki, kości z nacięciami, które sugerują, że część marynarzy sięgnęła po ludzkie mięso, by przetrwać. Badania DNA z ostatnich lat potwierdziły, że przynajmniej kilku członków ekspedycji zostało poddanych kanibalizmowi w desperacji. Ekspedycje ratunkowe. Gdy statki nie powróciły, rozpoczęły się wieloletnie poszukiwania. Już w rok po zniknięciu Franklina wyruszyło wiele ekspedycji ratunkowych. Łącznie było ich wiele dziesiątek. Niektóre źródła mówią o 52 statkach wysłanych w poszukiwanie. Poszukiwacze natrafiali na różne ślady. Porzucone obozowiska, kopce kamieni, kairny, listy zostawiane przez załogę. Kluczowe przełomy nastąpiły dopiero w XXI wieku. Wrak statku Erebus odnaleziono w 2014 roku. 2 lata później, w 2016, zlokalizowano Terror w zatoce Terror Bay, niedaleko wyspy Króla Williama. Terror okazał się być w zaskakująco dobrym stanie. Kadłub był zachowany, a włazy były zabezpieczone, co sugeruje, że załoga przygotowała statek na zimę, zanim go opuściła. Wnioski. W ostatnich latach naukowcy wykorzystują nowoczesne technologie, by zbadać los ekspedycji: sonar, pojazdy podwodne, analizy DNA kości znalezionych na lądzie. Dzięki nim udało się zidentyfikować przynajmniej jedną z ofiar, kapitana Jamesa Fitzjamesa. Te odkrycia wstrząsają, pokazują desperację, strach i dramat ludzki. To nie romantyczna podróż, lecz tragedia. Wyprawa Franklina to nie tylko opowieść o klęsce, to też ważna lekcja w historii eksploracji i nauki. Choć Franklin nie przebył przejścia północno-zachodniego w całości, eksploratorzy ratunkowi i naukowcy, którzy podążali jego trasą, znacząco przyczynili się do mapowania Arktyki.
Tragiczna wyprawa pokazała, jak niebezpieczne są podróże polarne. Stała się częścią legendy, tematem badań, literatury, seriali i filmów. Wiele wskazuje na to, że Inuit i ich ustne tradycje odegrały kluczową rolę w prowadzeniu badaczy do wraków. To przypomnienie, że lokalna wiedza i doświadczenie mogą być nieocenione, nawet dla potężnych imperiów. Dzisiejsze badania DNA, archeologii podwodnej i nowoczesnych technologii potwierdzają, że historia Franklina nadal może dostarczać nowych wniosków, nawet po ponad 150 latach. Historia wyprawy Franklina to opowieść o marzeniach i ambicjach i o granicach ludzkich możliwości wobec surowości natury Arktyki. To także przypomnienie, że nawet najlepiej zaplanowane misje mogą zawieść, gdy stają się konfrontacją ze zmiennymi siłami przyrody. Ale to również historia triumfu wiedzy i uporu. Pokolenia badaczy, naukowców i archeologów nie zrezygnowały z poszukiwań, aż odkryły wraki, odczytały zapisy, zbadały szczątki. Dziedzictwo Franklina żyje dalej, nie tylko jako mroczne ostrzeżenie, ale też jako inspiracja do eksploracji, nauki i pamiętania. Mam nadzieję, że zaciekawiła Was ta historia. Jeśli tak, to proszę gorąco o szpona w górę i subskrypcję kanału. Daje to mi motywację do dalszej pracy dla Was. Piszcie też komentarze. I nie zapomnijcie o kronikach Aquariusa, ciekawych opowieściach, o ludziach, którzy przeszli do historii i o ich maszynach, o odwadze, poświęceniu i sukcesach. Historie, które warto i trzeba znać. Trzymajcie się wiatru. Ahoj!